I tak jak zapowiedziałem, szczecińscy radni są już w naszym, w naszym studio. Arkadiusz Marchewka, Prawo i Sprawiedliwość, witam serdecznie.
Przepraszam, Prawo i Sprawiedliwość to Artur Szałabawka.
Tak, dokładnie. Więc jeszcze raz, zaczniemy raz jeszcze.
I to ja.
Od tej strony, może, może, może mi się uda. Artur Szałabawka, Prawo i Sprawiedliwość.
I, I ktoś, kto chciałby może być w Prawie i Sprawiedliwości, Arkadiusz Marchewka, Platforma Obywatelska.
Arkadiusz Marchewka, Platforma Obywatelska.
Dzień dobry Państwu. Jeśli miałem być w Prawie i Sprawiedliwości, to raczej po moim trupie.
On... Przykro.
Poważne deklaracje, ale przynajmniej ustaliliśmy, kto jest kim. Panowie, panowie, przed chwilą z Grzegorzem rozmawialiśmy o Arkonce. Zakładam, że mieszkańcy Szczecina cieszą się, że ten pierwszy miesiąc będzie za darmo. Czy to był swego rodzaju prezent dla mieszkańców przez Radę Miasta tutaj ustalony, czy,
No ja myślę, że to był...
czy jakieś przedwyborcze przepychanki już? Bo
Nie, naturalnie, że w trakcie sesji miało miejsce, można powiedzieć, przerwy, przedwyborcze przepychanki Platformy Obywatelskiej. To pewno kolega radny zaraz się do tego odniesie, bo była propozycja złożona przez Platformę Obywatelską, mi się wydaje, że całkowicie populistyczna, żeby wejście na Arkonkę było całkowicie za darmo. My jako Prawo i Sprawiedliwość złożyliśmy i chcieliśmy podnieść wniosek i złoży, złożyliśmy taki wniosek, żeby pierwszy miesiąc, pierwszy miesiąc tego nowego, pięknego kąpieliska dla Szczecina, żeby zachęcić mieszkańców do Szczecina, był jak najtańszy, żeby był objęty rabatem pięćdziesięcioprocentowym, czy nawet, czy nawet większym, no i żeby godziny funkcjonowania Arkonki były wydłużone od godziny dziewiątej do dwudziestej pierwszej, a nie jak było na początku ustalone od godziny dziesiątej do dwudziestej, bo i system pracy, system życia mieszkańców się zmienił na tyle, że ta godzina, ta godzina wieczorna dwudziesta pierwsza byłaby prawidłowa. Doszło do nieporozumień w głosowaniu i tutaj też muszę powiedzieć, że moi koledzy klubowi też w tym głosowaniu zagłos-, znaczy nie zagłosowali przeciwko prezydentowi, tylko jakby szybkość i prędkość głosowania prowadzona przez pana przewodniczącego spowodowała to, że troszkę się zagubili.
zagłosowali przeciwko prezydentowi Kędziołce.
Ale wyszło to na, na dobre, bo i myślę, że i Platforma Obywatelska teraz...
Czyli rozumiem, że te dwa głosy PiSu przeciwko ty, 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 temu cennikowi były przypadkiem?
To było, to było, to było po prostu, to był przypadek szybkiego głosowania, który mimo wszystko wyszedł na dobre, ponieważ tak jak wnioskowaliśmy, chcieliśmy, żeby ten pierwszy miesiąc był miesiącem wyjątkowym, no i będzie wyjątkowym, bo, ponieważ będzie miesiącem za darmo, także będą wszyscy mieszkańcy Szczecina mogli iść, zobaczyć, jak nawet wejść i niekoniecznie przebywać na, na Arkonce, ale wejść, zobaczyć, jak ten, jak ten piękny wodny ośrodek funkcjonuje i zmienił się w porównaniu do poprzednich czasów.
Zwiedzić. No to już zaczyna nam się sytuacja klarować.
Także
Tutaj trochę przypadek, jak się okazuje, szczęśliwy. Po stronie, po stronie opozycji to rzeczywiście chcieliście zrobić ten darmowy miesiąc, czy, czy, czy jakoś ten cennik był nie do przyjęcia jednak?
z naszej strony tak.
Bo to chyba nie były aż takie wysokie ceny, jak mi się wydaje.
Nie wierzę w przypadek i panie radny, to na pewno nie był przypadek, bo jeśli pan sobie przypomni poniedziałkowe głosowanie, to radni Prawa i Sprawiedliwości zagłosowali przeciw projektowi, który prezydent z Prawa i Sprawiedliwości przedstawił, to znaczy, że to był zły pomysł, a w momencie, kiedy pan, pamiętam to, wniósł o, wniósł o reasumpcję głosowania, czyli jego powtórkę, to pańscy koledzy po raz kolejny, po raz kolejny pokazali, pokazali prezydentowi z PiSu, że się z nim nie zgadzają, więc proszę nie mówić, że to była pomyłka, bo to pomyłka na pewno nie było. To nie były żadne targi polityczne, jeśli ktoś te targi uprawiał, to tylko i wyłącznie były to targi wewnątrzkoalicyjne, gdzie PiS rządzi razem z prezydentem Krzystkiem i nie mogą się dogadać, jaki cennik ustalić za Arkonkę, szczególnie w momencie, kiedy jesteśmy na pięć dni przed otwarciem tego kąpieliska. Nie dość, że Arkonka została opóźniona o półtora roku, bo miała być gotowa w listopadzie dwa tysiące dwunastego roku i funkcjonować jako lodowisko, to po, przez półtora roku prezydent razem ze swoim zapleczem politycznym nie był w stanie przedstawić czegoś tak mało istotnego jak cennik. Na kilka dni przed dostajemy taką informację i to jeszcze z tym cennikiem, który jest niedopracowany, bo nie było tam informacji na temat biletów grupowych, nie było tam informacji na temat ewentualnych półkolonii, tam było wiele niejasności. Na przykład karnet, który, funkcjo- który prezydent zaproponował, uwzględniając opłatę za wydanie karty, był droższy niż pojedyncze wejścia, więc to było ogólnie kuriozum. Było tam wiele wątpliwości, na które my nie mogliśmy się zgodzić. Dlatego nie wyraziliśmy zgody, aby prezydent przedstawił takie, takie, żeby prezydent umożliwił wprowadzenie takiego cennika. I powiedzmy sobie wprost, mieszkańcy czekali na, ten, na tę Arkonkę wiele lat. Prezydent się spóźnił z jej realizacją o półtora roku. Do tego z naszych podatków mieszkańców miasta mieliśmy dopłaciliśmy ponad pięć i pół miliona złotych więcej niż przewidywaliśmy pierwotnie. Więc propozycja Platformy była taka, może nie tyle, za, to nie, to nie jest, że nam się coś należy, bo to i tak idzie z naszych podatków, ale jeśli pre-, mieszkańcy już tyle na to czekali, prezydent nie jest w stanie nawet sensownego cennika ustalić, to pewnie powiedzieliśmy wprost, że mieszkańcy no, mogliby korzystać przez pewien okres z tego kąpieliska za darmo.
Czyli rozumiem, że w związku z tym należy nam się darmowe wejście, tak?
Już nie, prezydent moim zdaniem i tak e, razem z urzędnikami doprowadził do tego, że Nie udało się tego zrealizować o czasie, więc to byłoby świetna, to byłaby doskonała kompensacja. No i przy niefrasobliwości radnych PiSu, którzy albo się mylą, albo głosują zgodnie z własnym sumieniem, e, skorzystają na tym mieszkańcy. Ja się bardzo cieszę, że tak się stało.
Ja, ja też się bardzo cieszę i myślę, że najważniejsi są mieszkańcy. Ja tutaj już naprawdę nie będę wchodził w to, dlaczego została przedłużona budowa Arkonki, bo firma, która notabene za chwilę i płaci odszkodowania dla miasta, czyli wina jest po stronie firmy, nie wykonała zadania. To są, to są rzeczy wtórne, to mieszkańców nie interesuje. Ja uważam globalnie, bo ja, ja nawet na sesji podniosłem w ten sposób tą sprawę, że całkowicie za darmo, bo ja, ja naprawdę te ceny są przystępne i dla dzieci, i dla osób starszych te ceny są naprawdę przystępne. To nie są duże, to są jedne z niższych cen w Polsce, jeśli chodzi w ogóle o korzystanie z kąpieliska. Ja uważam, jak coś jest całkowicie za darmo, to niestety nie dba się o to. Całkowicie za darmo powoduje to, że też, no niestety, grupy, które są tak zwanymi grupami chuligańskimi, albo grupy, które mogą, bo jak mogą wejść, wyjść, wejść, wyjść, to miasto będzie musiało się skupić na ochronie tego mienia, które zostało za wspólne nasze miejskie pieniądze, mieszkańców pieniądze wybudowane, a nie na tym, żeby to było ładnie i funkcjonowało. Ja, ja powiem szczerze tak, że ja bardzo długo czekałem na taki kompleks wodny w Szczecinie. Cieszę się, bo wygląda on naprawdę znakomicie i możemy kolejny raz czymś się w mieście pochwalić i korzystać z tego. I naprawdę chciałbym z tego korzystać w sposób godny, w sposób spokojny, a nie na tym kąpielisku być narażonym na to, że pijane bandy jakichś chuliganów będą piły i rozrabiały. I ja wiem, że od tego jest Straż Miejska, tylko w momencie, jak coś jest całkowicie za darmo, to jeszcze większe trzeba ponosić koszty dopilnowania do tego, żeby to mienie nie, nie zostało zniszczone. Ta cena symboliczna, ale jednak symboliczna powoduje to, że mieszkańcy wchodząc też dbają o te wspólne swoje mienie, bo wiedzą, że to jest w jakimś stopniu też ich. I ta drobna opłata, znaczy ja jestem zwolennikiem drobnych opłat i no nie może tak być tak, że jeszcze za darmo i takie przelicytowanie na tej sesji było, że ja mówię za darmo jeszcze może butelkę piwa bezalkoholowego na wejściu. No to tak, tak koledzy z Platformy nie możecie postępować, bo wiecie, że to nie jest racjonalne. I, i dlatego uważam, że to było takie podejście polityczne, a nie, a nie racjonalne, bo jakbyście rządzili i mieli na to wpływ, to, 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 no, to nie wyobrażam sobie. A mamy gest, jest, jest fajny, promocyjny miesiąc, I, i mogą mieszkańcy spojrzeć, zobaczyć, jak to wygląda i cieszmy się z tego.
To niewątpliwie, ale też rozumiem, że nie postulujecie państwo, żeby było całkowicie za darmo, tylko...
Ale ja się, ja się, ja się, ja się bardzo, ja się bardzo cieszę z tego, że mieszkańcy będą mieli przez miesiąc Arkonkę za darmo i dziękuję, panie radny, że wy po wysłuchaniu naszych wniosków na sesji Rady Miasta też powiedzieliście, że ten cennik, który przedstawił wasz wiceprezydent, jest zły i przychyliliście się do tego.
Nie zgodzę się natomiast z takim stwierdzeniem, że jeśli będzie przez ten miesiąc coś za darmo, to ulegnie pełnej degradacji. Nie róbmy z mieszkańców naszego miasta, nie róbmy z mieszkańców naszego miasta złodziei, bandytów i chuliganów, bo to nie są ludzie, którzy, którzy, którzy po tacy mieście chodzą.
Nie przez miesiąc, ale przez dłuższy czas. Nie, to nie.
Zawsze oczywiście znajda, znajdują się tacy, którzy nie szanują majątku publicznego, ale to można znaleźć, takich ludzi można policzyć na palcach jednej ręki. Arkonka to nie będzie miejsce, gdzie się będzie wskakiwać przez płot, gdzie będzie dostępne piwo, wódka, wino i nie wiadomo co jeszcze, tylko tam będzie się wchodzić bramkami, tam przecież będą te bilety też rozdawane, co prawda darmowe, ale będą, więc nie wejdzie tam nie wiadomo jak wielka liczba osób. Jeśli ktoś miał wejść na to kąpielisko za sześć złotych albo wejść za darmo, to i tak, i tak wejdzie, a jeśli ktoś będzie chciał to niszczyć, to nie sądzę, żeby zapłacenie sześciu złotych nagle sprawiało, że, że przestanie i będzie się czuł, że to jest jego, no bo to jest i tak z naszych podatków i jestem o tym przekonany, że jeśli ktoś będzie niszczył, to powinien być za to surowo ukarany i od tego są służby, żeby takich ludzi ścigać.
A no widzi pani.
Ale nie jestem, jestem przekonany, że nie wygląda sprawa tak, że jeśli ktoś, kto wejdzie za tę arkonkę nie płacąc, bo, ale dostanie bilet, który jest z, na, z napisem zero złotych, to od razu będzie co niszczył, bo mieszkańcy czekali na ten obiekt naprawdę długo, chcą tam popływać, chcą tam spędzić wolny czas, chcą tam udać się z rodzinami w spokoju.
W spokoju, w spokoju, z rodzinami.
Ale dlaczego, panie radny, uważa pan, że jeżeli ktoś pójdzie po bilet za zero złotych, od razu musi coś dewastować i przeszkadzać panu w, w pływaniu albo pa, pana rodzinie?
Mhm. Nie mi, nie mi, nie mi, ja, ja jestem, ja, ja, ja jestem osobą,
No nie! Nie róbmy z mieszkańców tego miasta bandziorów.
Panowie, żeby powoli zamknąć ten, ten, ten wątek, ja zakładam, że na pewno te darmowe wejścia przez miesiąc zachęcą Szczecinian do tego, żeby tą Arkonkę po raz pierwszy odwiedzić, a przy następnej
ja, cieszymy się i dokładnie, i, i chodzi o promocję.
Oczywiście, i oczywiście.
sesji będzie można to przedyskutować, zobaczyć, jak to się sprawdziło i wtedy ewentualnie pomyśleć,
Nie no, ja myślę, że takie pomysły
Czekaliśmy...
na ile.
jak wydłużenie do godziny dwudziestej pierwszej i od godziny dziewiątej, no to państwo no poprzecie, bo to jest no chyba dobry pomysł.
Nie jest zły, oczywiście, no możemy na tym
No, no także, także my
No to jakiś, jakiś
dyskutować i od tego, od tego jesteśmy,
dogadamy,
konsensus,
żeby dyskutować.
dogadamy się póki, póki co, póki co mieszkańcy mają e, miesiąc na, ogląd- na oglądanie, na korzystanie za darmo z
jakiś konsensus mamy.
Panie
Nie wy...
kąpieliska.
radny, ja panu gwarantuję, że każdy mądry pomysł i dobry dla mieszkańców będę popierał.
Dziękuję ślicznie.
Bardzo mi się to podoba. To nie był jedyny wątek na ostatniej sesji Rady Miasta. Też głosowaliście Państwo nad zmianą planu zagospodarowania przestrzennego, jeżeli chodzi o budowę Hanzy Tower, a właściwie o powierzchnię handlową, która miała się tam znaleźć. Początkowo dwa tysiące metrów, teraz wychodzi na to, że jednak dziesięć tysięcy, bo to wyko- dwanaście osiemnaście, no to może mam nie, nie, nie do końca precyzyjne informacje.
dwanaście i osiemnaście.
W każdym razie inwestor y, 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 próbował właśnie prze, przepchnąć taką uchwałę, która, która da mu możliwość powiększenia tych przestrzeni handlowych. To, to głosowanie też było odwlekane już od kilku miesięcy tak na, na dobrą sprawę.
I tu też głosowała Rada, można by się założyć, że trochę na opak właściwie, bo partie współrządzące, tak na dobrą sprawę, czyli Prawo i Sprawiedliwość i Sojusz Lewicy Demokratycznej głosowały przeciwko. Z kolei z radnymi pana prezydenta Platforma Obywatelska się niejako sprzymierzyła.
Tu w tym, w żadnym wypadku nikt się z nikim nie sprzymierzał. My mamy swoje podejście do funkcjonowania tego miasta i mamy pewną wizję na funkcjonowanie tego miasta i nie można tutaj w żadnym wypadku mówić o jakichkolwiek...
Czyli rozumiem, że tu, tutaj nie ma już mowy o tym, że ktoś, ktoś się pomylił.
Nie, tutaj się nikt nie pomylił, wszyscy głosowali tak samo. Jak wiemy, budowa tego wielkiego biurowca Hansa Tower na jakiś czas się zatrzymała z różnych przyczyn, przyczyn ekonomicznych, a jeżeli przyczyny są ekonomiczne, no to wiadomo, że obiekt musi generować takie przychody, żeby pokrywać koszty, jednocześnie na siebie zarabiać. Przy dosyć trudnej sytuacji ekonomicznej inwestor po prostu poprosił Radę o to, aby umożliwić powiększenie powierzchni handlowej w tym obiekcie. Jednak warto zaznaczyć, że ten Han-, obiekt Hansa Tower to nie będzie tylko i wyłącznie przecież galeria, w której będzie prowadzony handel, to będzie piękny dwudziestocześciokondygnacyjny budynek, który może stać się wizytówką tego miasta. Takich budynków praktycznie w Szczecinie nie mamy. Mamy tuż stojący obok nas budynek Pazim, który ma, Pazimu, który ma dwadzieścia dwa piętra i takich wizytówek miasta, taki znak takiej wielkomiejskości nam brakuje. Więc jako radni, ale jako radni stanęliśmy przed pewnym dylematem, bo już teraz inwestor zainwestował około trzydzieści milionów złotych w przygotowanie fundamentów i garaży podziemnych dla tego obiektu, więc mieliśmy do wyboru albo umożliwić zwiększenie powierzchni handlowej, albo pozostawić na kilka lat dziurę w ziemi.
No tak, ale sprawa tak, przepraszam, że przerwę, tak naprawdę...
A my jesteśmy, wychodzimy z takiego założenia, że jeśli, jeżeli miasto ma się rozwijać, to powinniśmy dbać o naszych inwestorów. Jeśli mają potrzebę i jest jednocześnie to z korzyścią dla miasta, to powinniśmy robić wszystko, aby takie inwestycje w Szczecinie zachowywać. I co ważne, jeszcze jedna rzecz, przepraszam, jedna rzecz tylko.
Okej, jednak tak naprawdę główny protest, bo...
Tam będzie przecież w Hansie Tower centrum kongresowe. To jest to, czego w Szczecinie bardzo potrzeba. Tam będą ekskluzywne butiki i wysokiej jakości delikatesy, więc nie sądzę, żeby w jakikolwiek sposób to zagrażało kupcom z lokalnych targowisk, bo to jest całkiem inna grupa docelowa osób, które będą to odwiedzać.
Ale jednak szczecińscy kupcy w jakiś sposób czują się zagrożeni, chociaż tam przez chwilę były takie sygnały, że y, chociażby kupcy z Fali nie będą mieli nic przeciwko, jednak y, stało się inaczej. No i jakby nie patrzeć, powstaje coś na kształt kolejnego centrum handlowego w Szczecinie.
Co będzie, to zobaczymy, bo do tej pory miało to być, i to było moje takie marzenie i chyba też Szczecinian, że będziemy mieli wreszcie w Szczecinie piękny, porządny hotel z porządnym centrum kongresowym, bo takie były założenia. To, co zrobiła teraz Platforma Obywatelska, to zgodziła się na rozszerzenie tej strefy handlowej, nie oszukujmy się, co inwestor zrobi? Myślę, że tłumacząc się kryzysem może powiedzieć tak, no niestety, albo powiedzieć tak jak e, sorry, sorry, e, nie, nie będzie pięknego hotelu z centrum kongresowym, bo będzie kolejna galeria handlowa, bo będzie kolejna galeria handlowa, która notabene po każde, tak jak powiedzieliśmy jako Prawo i Sprawiedliwość, każde rozszerzenie powierzchni dużej handlowej powoduje osłabienie tego, tego rzemieślnika pracującego w Szczecinie, tego drobnego handlowca, który tutaj w Szczecinie jest naprawdę na bardzo straconej pozycji. I y, uważam, że okoliczni y, handlowcy y, będą odczuwali i odczują to, y, to zjawisko, które nam y, jakby Platforma Obywatelska razem z prezydentem Krzystkiem, i nad tym ubolewam, y, z, zgotowała, bo deklaracje to jest jedno, a czysty biznes to jest drugie. I tutaj mamy, no wszyscy to przyznają, że Szczecin ma, jest miastem, które ma jedno, najwięcej powierzchni, wielkopowierzchniowych sklepów w Szczecinie, najwięcej dyskontów, bardzo dużo powierzchniowych, wielkopowierzchniowych sklepów i teraz powstanie kolejnego centrum handlowego, a taka jest, a taka niestety jest, takie jest zagrożenie, to jest zagrożenie dla przedsiębiorczości w Szczecinie. My mówimy, nam pustoszeją ulice, na targowiskach jest coraz gorzej, obok jest centrum handlowe Fala, gdzie iluś, iluś tam rzemieślników sprzedaje swoje towary i odprowadza z tego podatki dla, dla miasta. I dlatego my jako Prawo i Sprawiedliwość już kiedyś powiedzieliśmy, że stop powiększaniu się tej przestrzeni wielkopowierzchniowych sklepów w Szczecinie i tutaj jesteśmy stabilni. Tak jak i stabilna jest Platforma w tym, że chce ją poszerzać, tylko że nasze miasto, no nie, no panie redaktorze, ale, ale kto to mówi?
A czy ten argument o pozostawieniu dziury w ziemi nie, jednak nie, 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 nie skłania do pewnych kompromisów? Ja...
To mówi pan kolega radny Marchewka, którego bardzo lubię i szanuję, ale to nie jest wcale powiedziane, że gdybyśmy my nie, nie dali, nie dali zgody na rozszerzenie czy na powstanie centrum handlowego, bo ja nie wiem, jak to się skończy, no to czy, że ta inwestycja by nie ruszyła.
No ale ona i tak stoi, także to o czymś świadczy.
Przecież no, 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 no ona, no, no panie, panie, panie redaktorze, wstrzymał, niech pan mi <laughs> uwierzy, że nie po to się wstrzymuje budowę, żeby na tym tracić i ktoś, kto miał zapowiedziane i, i w swoich założeniach rozszerzenie swojej działalności o centrum handlowe, gdzieś to w przemyśleniach miał dużo wcześniej.
Ja nie zakładam, że inwestor e, wstrzymał budowę tylko po to, żeby...
Uważam, że to jest dla naszych rzemieślników niekorzystne, a także dla mieszkańców, którzy notabene lubią, bo powstanie nowe centrum handlowe prawdopodobnie, tak? Ja, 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 ja niestety, no, ja bym chciał, ja bym chciał, no,
No, tak żeby... Bo ile tych metrów będzie de facto? Może ustalmy sobie fakty.
osiemnaście tysięcy metrów kwadratowych.
no to jest dużo, to, to, to jest dużo. Panie redaktorze, to, to, to
osiemnaście, to jeżeli się nie...
Żadna galeria handlowa, która jest...
jest sporo.
Ja już kończę. Dla mnie, i to niejednokrotnie mówiłem, dla mnie było najważniejsze, żeby w tym miejscu powstał pierw hotel i powstał, i powstała, powstało duże centrum kongresowe. Ja uważam, że te inwestycje mogą być zagrożone, a powstanie coś na kształt galerii handlowej, nie wiem, i to będzie funkcjonowało. I na tym będzie, i na tym Hansa Tower będzie zarabiała. I ta, i te marzenia o tym pięknym wieżowcu i tym, no ja bym nie chciał, żeby tak się stało.
Panie radny, panie radny, rozwiewam, rozwiewam pańskie obawy, rozwiewam pańskie wątpliwości.
No, ale swoimi słowy.
Proszę przejechać się na, tam, gdzie kiedyś stała Dana. Hotel, który jest wysokiej jakości hotelem, jest już na ukończeniu, a centrum kongresowe, które ma powstać w Hansa Tower, będzie na którymś z poziomów. Więc nie chciałbym, abyśmy rozpatrywali tylko i wyłącznie ten budynek w kontekście centrum handlowego, bo to będzie mała galeria. Żadna galeria w Szczecinie, czy to Galaxy, czy to Kaskada, czy to is inna.
To nie, osiemnaście tysięcy to nie jest mała galeria.
Panie radny, proszę posłuchać. Żadn- to jest na pewno mniejsze od każdej z tych galerii, w której teraz jesteśmy. Niech pan popatrzy, ile tu jest ludzi. To znaczy, że mieszkańcy chcą tu przychodzić.
Ja mogę się mylić, ale tutaj mamy chyba około czterdziestu pięciu do
Na,
No,
pięćdziesięciu tysięcy
y,
no.
metrów, także...
tak, więc, więc ta galeria nie będzie duża. Więc nie chciałbym, żebyśmy rozpatrywali rozwój tego miasta w kategoriach albo budujemy, albo pozwalamy na powiększenie tej powierzchni, bo ona i tak by tam była i tak.
Duża będzie. Duża będzie. Nie. Nie, ja bym...
Więc nie chciałbym, żebyśmy hamowali tak świetny projekt, który może się stać wizytówką tego miasta, który może być pięknym, reprezentacyjnym budynkiem z ciekawym, ekskluzywnym hotelem, do którego będą z wielką chęcią przyjeżdżali tutaj ludzie z zagranicy i turyści, żebyśmy tylko i wyłącznie hamowali ten obiekt dlatego, że nie chcemy wyrazić zgody na powiększenie powierzchni handlowej.
Mhm. Nie, to, to, to nie chodzi o to.
Jeśli będą tam wysokiej jakości sklepy i ekskluzywne, ekskluzywne butiki, o jakich mówił inwestor, typu Boss, typu, no nie chcę teraz wymieniać, żeby reklamy komuś nie robić, ale no to rzeczywiście takich butików nie ma w Fali. Delikatesów, które będą wysokiej klasy, też nie ma w Fali, ani nie ma na Manhattanie, więc to jest całkiem inna grupa docelowa klientów, więc panie radny, nie ma się czego obawiać i proszę nie, nie spłycać tej dyskusji i nie zwracać uwagi tylko i wyłącznie na Hansa Tower w aspekcie budowy centrum handlowego, bo to nie będzie centrum handlowe, to będzie dwudziestoczteropiętrowy budynek z centrum kongresowym, gdzie będą, będzie, będą pasaże handlowe, w których te osoby, które tam będą przebywać, będą mogły też robić zakupy.
To, to, to może inaczej. To może, to może inaczej z, z, z
I nie mówmy, że rozwój miasta może być traktowany inaczej niż przez ciekawe inwestycje takie jak ta.
nie, rozwój, przepraszam, muszę, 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 muszę przerwać, przepraszam bardzo.
Nie pozwalajmy na to, żeby inwestorzy od nas uciekali.
To będzie centrum z osiemnastoma tysiącami metrów przeznaczonymi pod handel. Proszę pana, mi chodzi, mi chodzi, mi chodzi, mi chodzi o to, przepraszam, mi chodzi tylko o to, że Pan jako radny Platformy Obywatelskiej patrzy na, na Szczecin przez pryzmat tylko kolejnych, powstawania kolejnych sklepów, a to jest troszeczkę za mało, bo to nie sprzyja rozwojowi miasta.
dwadzieścia cztery kondygnacje. Myśli pan, że to będzie centrum handlowe?
To, że my jesteśmy na pierwszym miejscu jako, można powiedzieć, jeden z miasto, które ma najwięcej sklepów wielkopowierzchniowych, nie, nie sprzyja wcale rozwojowi. Tu są inne pokłady i na inne rzeczy powinno się zwrócić uwagę a, i, i, i powiększyć atrakcyjność tego miasta, niż tylko przez powierzchnie handlowe, bo ja wiem, że, że czy pana, czy pana rząd, czy tego to marzeniem jest, żeby Szczecin był zapleczem turystycznym dla Berlina i żeby tutaj nic poza sklepami nie było, a my tutaj będziemy dla nich w tych sklepach pracowa- pracować. Chodzi o to, że każdy sklep rzemieślniczy, każdy sklep zamknięty polskiego rzemieślnika powoduje to, że duża, duża firma zawsze wygra z tą mniejszą i konkurencyjność jest niestety na tym poziomie stworzona, że my jako radni powinniśmy dbać i pilnować o równowagę handlu w Szczecinie. I my powinniśmy pomagać rzemieślnikom w tym, żeby oni nie musieli walczyć o tą konkurencyjność, bo z wielkimi nie mają, nie mają szans. I o to mi tylko chodzi, a nie, nie chodzi mi o to, że ja nie chciałbym Hansa Tower, bo jak ja powiedziałem, bardzo mi zależy na tym, żeby w Szczecinie był hotel z prawdziwego zdarzenia i żeby było prawdziwe centrum, centrum kongresowe.
Mogę?
I na tym się powinna Hansa Tower skupić, a obawiam się, że teraz będzie się skupiać tylko na rozszerzeniu powierzchni handlowej. Przepraszam, ja już takie rzeczy widziałem, nie?
Wie pan, wie pan, panie radny, czym się różnimy?
I ja, no różnimy, no różnimy się bardzo, no.
Różnimy się, różnimy się, różnimy się tym, że...
Pan powiedział, pan powiedział, że, pan powiedział, że do Prawa i Sprawiedliwości to by nie wstąpił po trupie.
No da, proszę dać mi powiedzieć. No, zostaliśmy zaproszeni do dyskusji, a nie...
A, no ja, ja bym tak nie powiedział, no, no.
Tak. Wie pan, czym, wie pan, czym się różnimy? Różnimy się tym, że ja jestem za tym, żeby to miasto się rozwijało właśnie przez, ta, przez umożliwienie inwestowania i budowę tak wielkich budynków, a pan jest po tym, żeby miasto się roz, rozwijało poprzez oddawanie kolejnych działek dla kościoła.
No ja jestem przez... No, nie, no, no i, no i, <laughs> no ja nie mogę z tym polemizować, bo, bo wystarczy, wystarczy, wystar, przerywał pan właśnie, ale proszę, dobrze, ale proszę bardzo, proszę bardzo, ja, niegrzecznie pan się wtrąca.
I tym się właśnie różnimy. I to jest zasadnicza różnica, która tkwi między nami. Natomiast proszę zwrócić uwagę, no proszę mi dać powiedzieć, no ja panu nie przerywałem, panie radny. Nie, ale teraz ja mówię, teraz pan się wtrąca. Więc jeśli mamy wspomagać naszych lokalnych rzemieślników, o których pan nazywa, i lokalnych kupców, to nie możemy pozwalać na to, żeby kolejne dyskonty, takie jak Lidl czy Biedronka, znajdowały się przy tych targowiskach, które są teraz, czyli na przykład przy Manhattanie. Pamięta pan doskonale protest radnych Platformy Obywatelskiej.
No i kto, za, <laughs> i kto zawsze, proszę państwa, wy zawsze udajecie, że blokujecie, a potem głosujecie za.
No właśnie, no właśnie. Panie radny, pan chyba nie, pan chyba nie pamięta.
I taka jest różnica. My, my stanowczo zawsze mówimy przeciw i tak się trzymamy, a wy mówicie,
Panie radny.
No.
Panie radny, pan chyba...
bo tak się chyba w rządzie nauczyliście się jednego, mówicie jedno, a później e, robicie co innego.
Panie radny, pan jest tak niekonsekwentny w swoich słowach.
No, no.
Pamięta pan, jak kilka miesięcy temu apelowaliśmy jako radni Platformy, ja też na sesji, o to, aby Pan prezydent, zresztą który prezydent z PiSu, który odpowiada za targowiska komunalne, żeby obniżył czynsze dzierżawne dla kupców, którzy o to prosili, dla kupców z lokalnych targowisk o trzydzieści procent. Pamięta pan, jak została przyjęta na stanowisko Rady Miasta i wy chyba też za tym głosowaliście. I co pan zrobił i pana prezydent z PiSu?
I co, i co, i co zrobiliście? Za, i co, i co, za, i co zrobiliście?
Nic, odwrócił pan głowę i udał, że sprawy nie ma. Teraz pan udaje wielkiego obrońcę.
I zagłosowaliście za rozszerzeniem galerii handlowej tutaj e, obecnie znajdującej się wbrew, e, wbrew rzemieślnikom.
Proszę. Bo mieszkańcy tego chcieli, oczekiwali tego.
No, no tak, rzemieślnicy, szczegól, rzemieślnicy też szczególnie.
Oczekiwali tego.
E, no tak, tak wygląda to.
Panowie, ja po, powoli będziemy zbliżać się do końca, więc muszę wam niestety przerwać. Bardzo miła rozmowa.
Szkoda.
No, bo dopiero się rozkręca.
Ja, ja tylko za, ja, ja domyślam się, ja tylko zakładam, że w przypadku Hanzy Tower to tak naprawdę dowiemy się o tym, kto z panów miał odrobinę więcej racji,
Zobaczymy.
Według zapewnień inwestora w dwa tysiące siedemnastym roku budowa ma zostać ukończona, więc dajemy
jak, jak ten budynek, no to
Niedługo.
kredyt zaufania i czekamy na to, że będzie, do, że będzie tak, jak chcemy.
kiedy, jeżeli on powstanie, to wtedy będziemy mogli tak naprawdę zobaczyć, jakie będą tego konsekwencje, czy te centrum handlowe rzeczywiście będzie centrum handlowym, które zabiera szczecińskim kupcom pracę, czy jednak będzie to budynek, który w jakiś sposób
Ale proszę pamiętać, że w tym centrum handlowym będą pracowali Szczecinianie, sklepy będą otwierać też ludzie ze Szczecina, więc to też będą miejsca pracy.
Tak, tak. Firmy, pol, polskie firmy rzemie, ziem, rzemieślnicze będą padać, a Polacy będą pracowali w zagranicznych e, firmach jako wyrobnicy.
też niewątpliwie.
Tak, to jest, e, bo wam jest dobrze i, i, wy, i wy podchodzicie tak do reszty
A, nasz, a wie pan, że to centrum, w którym
Nie
mieszkańców. Mhm.
jesteśmy, to, to jest polska własność.
pozostaje mi, nie pozostaje mi powiedzieć nic innego, jak tylko pożyjemy.
Zdaje pan sobie z tego sprawę?
Zobaczymy.
Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że jednak, jednak będzie dokładnie, jednak, jednak wyjdzie na tym, że Szczecin na tym skorzysta.
Najważniejsze, żeby obiekt powstał, bo, bo, bo to jest ważne.
Dziękuję ślicznie za rozmowę. Artur Szałabawka, Arkadiusz Marchewka.
Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję, dziękuję Państwu, do widzenia.
A Państwa zapraszam na przerwę.